Czy witajcie, z tej strony Maniek. Witam was dzisiaj przy lodowcu. Chciałem go dzisiaj zbadać. Szczerze mówiąc, jeszcze nigdy nie byłem na lodowcu. A dzisiaj będziemy mieli, będziemy mieli przyjemność go zbadać. Czekajcie, bo nie wiem, czy jest za głośno, czy nie. Moja muzyka to na dwadzieścia jeden może być. Patrzcie, że mówię tak cicho, ale nagrywam to o pierwszej w nocy. O, jesteśmy. Co my tutaj mamy? Hmm. Labirynt? Wow, wszędzie jest lód. Chodźmy tam. Znajdziemy coś? Nope. Wyjdźmy, wyjdźmy. Interesuje mnie to. Zakonnica. Czy one coś nam dadzą, czy nie? Cześć. Mięso? Nie, nie. More? Nie. Uuu. Czyli, że nie chcesz mięsa. Co zrobię, jak cię zaatakuję? Raw chicken. Surowy kurczak. A czy tylko tyle? O, jeszcze. O, w sumie. Można tutaj nabić dużo. Wiecie czego? Dużo jedzenia można tutaj zdobyć. Sorry, że was zabijam tak przy pierwszym kontakcie, ale... Ale... No, jesteście pingwinami. Dużo tego wylatuje, a to nam będzie potrzebne na strzały. Kolejny. Nie. Nie. O! Sorry. A, z tobą się nie... Boże, co za głupi Twilight Forest się, się musi zacinać. Chodź tu. Nie, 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 nie. Nienawidzę tego Twilightu.
Chodź tu. Boże, coraz więcej ich. Ale przynajmniej będziemy mieli jedzenie, tak? Z każdego wylatuje. O, akurat cierpiałem na... O, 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 o! To ścięcie się... Wow. O, nie udało się. Fuck. Fuck. Czekajcie. No. Jeden. Dwa. Nie. Patrzcie, jaki ninja. Tak, okej. Okay. Dirt? Okej. Chodźmy dalej, jak zbić na... Na, ha, na tych kurczakach chodzących. O, o, oblegany przez kurczaki. A właśnie expa nie, ja nie zbieram expa. E, nic, okej. Nie bójcie się, jeszcze pójdziemy tam. Ha! Hacia! Dwa poszły. Trzeci? Hmm, tutaj coś? No nie. Dobra, myślę, że możemy zejść. Tym, o Jezu. Okej. Cześć. Śnieżki, jej! Zaraz się będzie ścinać, ale nieważne. Okej. Kolejny poszedł. O Jezu, o Jezu, Jezu. Punk spawner. Lol, lol, lol. Oj, to się źle skończy i wy o tym wiecie, że to źle się skończy. Z czego możemy zrezygnować? Z tego, okej. Bardziej nam będzie to potrzebne. Sorry. O, tutaj będziemy musieli... O! Idą, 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 idą. A, fuck, nie udało się. Ile tego jest? Boże. Wow, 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 wow. Wow, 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 z tyłu? Dobra, dobra. Tutaj też kurczak zginął. Boże, same mi się oczy zamykają. Co tutaj mamy? Ach. O matko, cała plaga ich. Dobra. Teraz szybko tak i tak. Okej, wymiana. Tak, okej. Okay. Potem nam będą nici potrzebne. Oj, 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 oj. Ach. Czemu z tego wylatują? Aha, dobra, bo to pająk. Okay, mamy dwa te... Ach, dobrze, że one z tyłu nie atakują, rany boskie. Jeszcze by tego brakowało. Okej, zniszczone. O, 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 ktoś się tutaj zabija.
O! Słyszę? Zgłośnimy jeszcze. O! Mamy ślady. Ja to słyszę. O! O, o. Są. Fuck. Fuck. Jezus. Jabłuszko, to, to, okej. Szybko rot... Aha, wy sobie tak wchodzicie. Pierwszy. Yy, tutaj nie ma spawnera, okej. Okay. Aha, dobra, tu już byłem. Mamy dwa T. What? Dobra. To jest czysto, ale tu jest jeszcze... Jesteśmy przy drugim wejściu. Dobra, takie pytanie, gdzie mamy dom? Zamek drugi. Eee... Aha. I labirynt Judasza. O, a, czyli że jeszcze jeden jest. Okej, czyli... Czyli chodźmy po jeszcze jeden. A jest. Nie, już nie ma. To, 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 nic nie, okej. Ważne, że mamy diamenty. Jajko. No jeszcze możemy to pozbierać. Dobra, już proszę. No już można ściszyć. Pozbieramy przy okazji to. A, cholerny. Okej, jest pięknie. Ale nie. Musimy się kierować w tą stronę. Sorry. No, okej, kolejny. Okej. Ha, jest istny mord. Patrzcie, a teraz zrobi podkop pod lodowcem. Niesamowite, nie? A teraz tak. To zamieńmy na to. Okej.
Ciekawe, czy się roztopi. Ale to już kiedy indziej. Jeszcze jeden. A, pięknie. Pięknie. Ile mamy, co mamy tutaj? Do domu mamy długo chyba. Do areny Judasza. Tam mamy blisko, ale nie wiem, czy tam się będziemy bić, czy nie. Tutaj. Społeczny wandal. Manie. A next, next, next. Hop. Sorry. Wybaczcie te ścięcia, ale wiecie, Twilight Forest. Wow. Dobra, jesteśmy tutaj szybko na fight. No właśnie, do tego gościa. No. Wow, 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 wow. Kolejny headshot, jeszcze jeden headshot. Jeszcze jeden headshot. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Ach. Tylko nie wiem, gdzie go trzeba bić, a wy? Nie, też no. Tak mi nie powiecie. Jeszcze jeden. Snajper ma nie, dobra. Dobra. Uciekajmy stąd, bo nie chcę, żeby znowu sprzątnął. O. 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 Nie, nie, nie. Nim się zajmiemy w kolejnym odcinku, w lepszym, z lepszym przygotowaniem. Dobra. Mm, lećmy dalej, co? Jaskinia pod, pod tym. On ma gdzieś spawner, to jest pewne. Tylko że jego trzeba znaleźć. Hmm, ile mamy do domu? Portal. sześćset metrów, rany boskie, co? Nie, to jest... To jest nie do pomyślenia, halo. Halo. Wow. Właśnie, trzeba dalej ścinać. What? Wow, jest strasznie. No, przy tej strasznej muzyce biegniemy do domu, bo aż żal. Bo aż żal tutaj zostawać.
O, dzięki Bogu, że się nie ścina nic. A, nie ma miejsca. Z czego tutaj zrezygnować? Styrta, okej. Lecimy dalej. Muszę sobie w końcu zrobić sakiewkę z ekwiwalenta. Tak, ekwiwalenta mam wgranego, ale... Ekwiwalent czy Thaumcraft? Kurde, muszę sprawdzić, co mam tak właściwie wgrane. Bo do któregoś z tych modów będę musiał przeczankować. Eee, wiecie, świat, żeby mi się to różne wygenerowały. No wiecie co, kryształy i tym podobne. O, dobra. O, proszę bardzo, kolejna. Next. O właśnie. Ach, uciekłeś. No, zapomniałem, że to też musimy zbierać. Ha, sam się zabiłeś. Do domu, hopsasa. Chodźmy do domu, tak. O, proszę, tu już. Teraz taki szybki myk. To. To idziemy. Czy tu już byliśmy? A, nieważne. Wow, chyba tu jeszcze nie byliśmy. What? Nie, tu już byłem. Tak. A dobra, tu się coś zabiło. No właśnie, przy okazji pozbierajmy to, czego nie pozbieraliśmy w poprzednich odcinkach, czyli stringów i tym podobnych. O, jeszcze ty zostałeś. Pięknie. Łuk mamy zenchantowany, ale nie mam co zostawić. Zaraz, gdzie jest dom? Gdzie jest dom? Tutaj. Dobra, chodźmy tutaj, bo się jeszcze zgubię. A, ekstra parkour. Dobra, tutaj mamy dom. Au. Ha. Okej, jest dobrze. Kopiec, nie. Właśnie musimy się w końcu wybrać do kopców. A i tak na kolejne odcinki. Mamy dużo do roboty. Muszę w końcu skończyć dom. A, przeczangowałem niechcący. A tutaj się usunął nagle znacznik domu. O matko. Nie przeżyłbym. Nie, no jakoś bym tam przeżył, ale wiecie. To byłoby trudno. Mm. O, proszę bardzo, już jesteśmy pod domem.
Oj. Dobra. Żelazo. Tak. Wow. Dobra, teraz z czego rezygn- rezygnujemy? Z jabłek. I tak mam. O, więcej żelaza. Więcej będzie? Dobra, nie ma. Więcej żelaza tutaj, to już byłem. Nie ma? Nie ma. Węgiel nam jest niepotrzebny, nawet slotu nie mamy. Tam jest nasz zdobyty zamek, a my wracamy do domu. Oh. Leaving the Twilight Forest. Aha, jest piękna noc. Co tutaj mamy? Kot. Okej, teraz do odpowiednich skrzyń. Tutaj wełna. Mamy już dużo tej wełny. Yy, stone do przepalania. Tutaj też. Okej. To nie, to nie. Złoto tutaj. Diamenty. Hej, muszę poukładać wszystkie żelazne rzeczy, tory. To. Mięso, jedzenie, butelka. Wszystko, co jest porozwalane. Dobra. W tej skrzyni będą same żelazne rzeczy. Żelazo to... Nie, diamenty nie. Okej. Okej. Teraz to, to, to. Wiecie, tutaj takie z Twilightu trzymamy. Wszędzie trzeba poukładać. Tutaj nic z Twilightu, tutaj. Ups. A, właśnie obsydian. Tu. Gravel też nam będzie potrzebny. To. To chyba będzie tak. Te wszystkie nieupieczone rzeczy tutaj. To tu. O, właśnie jedna zapalniczka nam jest potrzebna. Ok. No i obsydian. Yy, gdzie zrobimy portal? Portal zrobimy może tutaj. Starczy, starczy. Ok. Okej.
O. O, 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 o. Fuck. Czekajcie, bo się pomyliłem. To ma być. Tak, to teraz muszę tą ścianę powiększyć. Co to? Okej. No. Yy, jest stone? Okej. Ha! Dobra. Idziemy do tego. Do piekła. Zło. Idziemy do piekła. Zło. Zło. Uiii. Gast. A i, i przy okazji weźmiemy, wiecie co? Chyba wiecie, co już zrobimy. O, zamek. Pięknie. Blazy. Wow. Zło. Starczy tego. Jeszcze trochę. Wiecie, netherracka, żeby już dwa razy nie chodzić. Dzięki Bogu, że się go szybko kopie. Jest pięknie. Wracamy. Yep. O, o, o. <gasps> Szczur! Okej. Aha, jesteśmy w domu. Teraz wiecie, co trzeba zrobić. Mm. Hmm, aha, tutaj. Unsoul Sand. Herobrine to ten. What? Fox! mister Fox! Gdzie jest złoto? Jest. Okej. Okay. Ach. First Blood. Tyle? Tyle. Tak? A jeszcze jeden netherrack. I wiecie, gdzie go zrobimy tutaj.
No. Tak pięknie tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. O. Dawno tego nie robiłem. Siop. You, you don't know what you did. Okej. A teraz możemy zacząć się bać. Ho, ho, ho. O, tak. Poziom mroku piętnaście. Zobaczymy, co się będzie działo. Zrobimy też portal, to, to znaczy totem w piekle i w Twilightie. To będzie... To będzie straszne. Ale spokojnie, mam swojego. Tak? A, jeszcze. Gdzie jest mój cholerny zombie? Halo? A, tu jest mój totem. No. Kurde, jak aktywowałem tego Herobrine, to mam ścięcia. O, dobra. Wolę mieć Foxa niż ciebie. O, no to dobra. Portal włączony, teraz tylko czekać na Herobrine'a, aż sam przyjdzie. Ehm, a, dobra. Ała. Ehm, no to co? Ehm, to koniec tego odcinka. Ach, komentujcie, subskrybujcie i oglądajcie dalej. Pa, pa.